Siema, siema, witam wszystkich. Mam właśnie dwa dni wolnego. Wykorzystamy na oczywiście treningi. Zrobimy sobie dzisiaj cycki, czyli klata zrobimy sobie z bicepsem. Wspomogę się tym. Zobaczymy, co to jest warte. A jutro sobie zrobię bareczki z tricepsem. Jeśli oczywiście wszystko zgodnie z planem pójdzie. No to zaczynamy mordęgę. Wypiłem tego Black Wolfa i po kilku minutach już ciarki na ryju są. Coś działa. Działa Black Wolf. Jestem po rozgrzewce. Ruszyłem sobie tam małym ciężarem piętnaście powtórzeń. Czas na główny ciężar jest tutaj akurat czterdzieści dwa jakieś. Jakieś czterdzieści dwa kilo. Spróbuję tym ruszyć dziesięć razy, może dwanaście. Nie wiem, jak to będzie z siłą, bo ostatnio na treningach kiepsko z tą siłą. Przez te upały, przez to wszystko. Dzisiaj w miarę jest przeciętnie. Nie ma upału, ale też nie jest chłodno. Dobra. Ciężar na kolana. Lecimy z tematem. O! O! O mega! Poszło dwanaście razy. Ale opuszczając no, ostatnie, ostatnie powtórzenie, opuszczam bardzo wolno, jak widzisz, no widziałeś na filmie. Czuję, że mi klatę rozrywa. Masakryczne jest czucie mięśniowe, ale o to chodzi. Cyk, spina. Patrz, jak się byku fajnie barki poszerzają podczas spin. Żeby tak cały czas wyglądały, to by było fajnie. Ale na luzie tak nie wyglądają. Lecimy dalej. Z drugim, z drugim, z drugą seryjką i następnym ćwiczeniem.
Czas na drugie ćwiczenie. Pierwsze ćwiczenie poszło fajnie, nawet ostatnią serię zrobiłem jedno powtórzenie więcej, czyli zrobiłem dwanaście, dziesięć, osiem i siedem. Cały czas dokładałem kilo dwadzieścia pięć co seria. I ten Black Wolf, jak na razie czuć go mocno, pewnie się sprawdza. Pewnie to jedno powtórzenie więcej na ostatniej serii to wina Black Wolfa. Wilka. Cycki już są mocno spompowane. Fajnie, wszystko poszło elegancko. Elegancko, tak. Z takim mega dobrym czuciem mięśniowym. Klatka spompowana. Z tyłu na kiju, łącznie z kijem, dziewięćdziesiąt kilo. dwanaście razy będę chciał to ruszyć na pierwszą serię oczywiście. Czy się uda? Nie wiem. Te treningi u mnie to zawsze jest jeden wielki spontan. Nie da się zaplanować danej ilości powtórzeń. Po prostu się nie da. Raz się ma słaby dzień, raz się ma mocny dzień. Czasem zrobisz dwa powtórzenia mniej, czasem dwa więcej. No ale cóż. Tak to jest. Dobra, łapię za kija. Potargam kijem. Niech wilcza moc będzie ze mną. Oh. Książkowe dwanaście. Ale trzynasty raz też by poszedł, ale może z minimalną pomocą. Ale nie mam z tyłu asekuracji. Także zawsze sam, zawsze bez asekuracji. Zawsze maksymalny wysiłek na sto procent. Fajnie. Dobra. Ciąg dalszy za chwilę. Dwa ćwiczenia zrobione, czas na ostatnie trzecie. Rozpiętki na bramie. Zrobimy to i zakończymy trening klatki. Fajnie idzie. Dobry dzisiaj dzień w końcu. W końcu jest taki dobry dzień na, na trening. Jest moc. Można działać. Uff.
Cyk spina! Ładnie, ładnie wchodzi trening klatki dzisiaj. Mega, kurde. Mega sklatuję tą klatkę dzisiaj. Ale o to chodzi. Żeby sklatowana była. Dobry trening. Jeszcze żeby był dobry sen, to wszystko będzie ok. Trzeba zaraz jeszcze dopić Wolfa i robimy bicepsa. Klata skończona prawie. Klata skończona. Dopiję drugą połowę. Może mnie z kalesu nie wysadzi, jak dopiję tą drugą połowę. Do dziesięciu minut, siedem do dziesięciu minut, to już czuję ciarki na, na ryju. Jest dobrze. Klata nabita. Będziemy teraz nabijać bicepsa. Cyk, spina. Lecimy z bicepsem. Mocny trening. To, co te pieski lubią najbardziej. Zajebisty trening. Arm blaster. Lubię to. trzydzieści pięć kilo razem ze sztangą. Ogień na bicepsy. Ale pali. Ale pali. dwanaście powtórzeń i pali. Pali bicepsa jak szlak. O. Dobra jest.
Drugie ćwiczenie na wyciągu chwyt młotkowy. Mam tam dwadzieścia pięć kilo tylko. Może z taką pauzą sobie zrobię. Na górze właśnie. Jest ogień. Na wyciągu zawsze jest ten ogień. trzynaście razy. O, bicor spompowany. Spina jest dobra. O, morderstwo dla bicepsa. Cycki zabite. Zabija mi bicepsa. Czysto naturalnie. O, podkreślam, <laughs> czysto naturalnie. Choć znowu ostatnio usłyszałem, że coś steryduje. Ale jeśli inni tak twierdzą, to oni sobie tak twierdzą. Jeśli wiedzą lepiej, nie wiedzą lepiej. Ja wiem swoje. Ok. To co, byku? Kończymy ten trening. Klata i biceps. I ostatnie ćwiczenie na bicepsik. Hantelki ze skrętem. Odcina. Przy dziewięciu odcina. Zrobimy sobie cztery razy dziewięć. Nie wiem, czy dam radę. Może zrobię dziewięć, dziewięć, osiem, osiem. Ale odcina. Biceps już zmordowany. Już swoje dzisiaj dostał. Odpowiedni bodziec.
O, dzisiaj zabawy treningowe są naprawdę bardzo fajne. Bardzo dobre dzisiaj samopoczucie na, na tym placu zabaw. Bardzo dobrze mi się bawi dzisiaj zabawkami swoimi. Także hobbystycznie się bawię żelazem. Cyk spina. Lecimy dalej. Zabawy treningowe na dzień dzisiejszy zakończone. Dzisiaj było klata bic. Jutro druga część planu, barki i triceps. Także <laughs> cyk spina i do następnego. A ty, jeśli możesz, napisz coś o tym treningu, co dzisiaj zrobiłem źle, co, co zrobiłem dobrze. A jeśli jesteś pierwszy raz, zostaw suba. A jeśli jesteś już któryś raz z kolei i masz niedaleko, wpadnij na trening. Zrobimy klatę i bicepsa razem. Pozdrawiam, cześć. To zaczynamy drugi dzień treningu. Wspomagamy się oczywiście tym i lecimy z bareczkami i tricepsem. Zaczynamy. Upał dzisiaj jak szlak. Nie ma mocy dzisiaj. Wczoraj było piękne, piękna moc na treningu, ale dzisiaj już nie ma tej mocy. Ale cóż, jakoś to zrobię. Ten trening. To jest. No. Bez zbędnego gadania. Lecimy z treningiem. Czas na drugie ćwiczenie.
Ostatnie ćwiczenie na bareczki. Unoszenie. Bareczki spompowane, skończone. Trening barków skończony. Czas dopić drugą połówkę napalmu. I lecimy z tricepsem. Rozgrzeweczka na triceps i ogień. Dzisiaj dzień jest, można powiedzieć, niezbyt dobry. Wczoraj był idealny, dzisiaj już, dzisiaj już nie. Dzień dniowy nierówny, ale dam radę. Cyk, spina i lecimy dalej. To zaczynam tricepsa. Po rozgrzewce już nawet dobrze wygląda. Ale zrobimy mu cztery ćwiczenia i będzie łapsko siedzieć jak trzeba. Bah!
Tu był.
Pompa!
Tutaj wyłączony stary.
Pompa, kurde!
Tak.
Ma być triceps.
O.
Czas na drugie ćwiczenie. Hantelkami na ławeczce. Coś się zrobi.
Triceratops i triceratops. I bareczki. Cztery serie tego ćwiczenia. I jeszcze jedno ostatnie zostanie. Może dipy. Zrobię ostatnie, nie wiem jeszcze. Jest dobrze. Ten triceps jakoś lepiej mi idzie niż te bareczki. Jakoś się rozkręciłem. Napalm pewnie też pomógł mi w tym. Czas na ostatnie ćwiczenie na tricepsa. I będziemy kończyć powoli ten trening. Ten drugi dzień treningowy. Jest triceps taki jak trzeba. Jeszcze trzy, jeszcze trzy seryjki. I koniec. Cyk spina. No to dzień drugi ćwiczeń zakończony. Dwa dni na jednym filmie. Ta, ale mój, mój plan jest trzydniowy, można powiedzieć, bo zostały jeszcze nogi i plecy. Ale to następnym razem. Także wczoraj cycki zrobione. Dzisiaj triceps. Koniec. Koniec na dzisiaj zabawy na moim placu zabaw. Także pozdrawiam wszystkich, wszystkich szczególnie z piwnicy. Zostawcie komentarz, co o tym myślicie moim dwudniowym, co robiłem źle, co dobrze. Subskrypcja i do następnego. Cyk spina i cześć, trzymajcie się.